Hej, mam do ciebie pytanko. Masz dziewczynę, masz partnerkę, masz żonę. I jesteś z nią szczęśliwy? Albo czasem ci się tak po prostu wydaje, że jesteś z nią szczęśliwy. Ale jeżeli jesteś szczęśliwy, to super, cieszę się twoim szczęściem. I teraz mam do ciebie kolejne pytanie. Bardzo ważne, bardzo istotne. Bardzo wiele kobiet, bardzo dużo bym powiedział, procentowo, jest bardzo łatwa, aby z nią nawiązać relację. Tak w skrócie bym podsumował. Bardzo łatwo. Większość z kobiet, tak bym powiedział, doświadczyła jednorazowego dotyku na pierwszym spotkaniu, oczywiście dotyku bardzo głębokiego, dotyku lub przespania się z jakimś mężczyzną na pierwszym, drugim spotkaniu. Więc nie przychodziło to trudno. Mówimy o dużej większości kobiet. Oczywiście, że jest wiele porządnych kobiet, które mają własne zasady, które można powiedzieć, że nie jest łatwo zaciągnąć przysłowiowo do łóżka i mają po prostu swoje wartości i nie są tak łatwe. Ale musisz mieć świadomość, że duża, duża większość doświadczyła przed tobą, być może już po tobie, doświadczyła łatwego dotyku, łatwej spędzonej nocy z jakimś tam facetem, często przypadkowym, często <laughs> niezbyt mądrym i często dającym dużo do życzenia. Tak jakbym powiedział w skrócie i ładnie bardzo, dobierając słowa. Teraz pytanie do ciebie. No bo skoro jest duże prawdopodobieństwo, a jest bardzo duże, że większość kobiet z moich obserwacji skromnego szczecinianina, który tutaj mieszka, z obserwacji tego, co zauważył przez jakieś już 30 lat, większość kobiet doświadczyła tego łatwego dotyku od razu przez przypadkowego mężczyznę lub zabrania do domu, spędzenia z nim nocy po pierwszym, drugim spotkaniu, czasami po godzinie znajomości. Teraz pytanie do ciebie. Żyjesz z tą własną partnerką, kobietą, dziewczyną, żoną i czy masz świadomość, jaka ona była wcześniej? I czy masz świadomość, czy ona po prostu nie była właśnie w tej większości?
<clears throat> I teraz mam kolejne pytanie. Bo jeżeli się okaże, że była faktycznie w tej większości, czyli jeden, drugi, tam trzeci, wziąłem tak od tak, do łóżka zaciągnął, bo to proste dla niego i naprawdę banalne. A ty teraz strugasz dżentelmena i za to wszystko jeszcze płacisz, to czy tak to wszystko powinno być i czy to jest w porządku? I z tym pytaniem chciałbym cię pozostawić, żebyś odpowiedział sam przed samym sobą. Gdybyś nie zrozumiał tego pytania, powtórzę jeszcze raz. Masz partnerkę, żonę, dziewczynę, żyjesz z nią ileś tam lat, 5, 10, 15, 2 lata. I z moich obserwacji większość kobiet, powtarzam większość, ponieważ są w mniejszości kobiety, które mają własne zasady, które mają wartości, które są, myślę, że nie tak łatwo do poderwania. Są takie kobiety, ale większość kobiet doświadczyła dotyku intymnych <laughs> miejsc ciała całego po godzinie, po pierwszym dniu znajomości i poszła również do łóżka jakimś przypadkowym, jednym, drugim, trzecim często mężczyzną, też po pierwszym, drugim spotkaniu. Było to dla niego bardzo proste, dla faceta, który często intelektualnie nie był mocno rozwinięty, często wyglądał na jakiegoś chama, zbira, bezczelnego drania. I dla niego to było proste, a ty teraz strugasz takiego dżentelmena po 5, 10, 15 latach spotykania się z nią i jeszcze ty za wszystko masz płacić. On ją brał do taksówki, ona jeszcze za taksówkę płaciła, wlewał w nią co chciał, robił z nią co chciał, bezczelny typ cham, a ty po 10 latach masz za to wszystko płacić. Dlaczego? Dlaczego to robisz? Też będę wdzięczny za odpowiedzi pod moim filmem, ponieważ to jest bardzo, bardzo poważny film. Pewnie masz świadomość, że ona się zmieniła, że jest inną kobietą, albo być może nie masz świadomości, kim ona była przed tym, zanim zaczęliście być razem. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. To jest bardzo poważny temat, ponieważ ja w swoim życiu zaobserwowałem bardzo, bardzo, bardzo dużo małżeństw, par, związków, gdzie ta dziewczyna była podawana z ręki do ręki, a w końcu trafiła dżentelmena, który za to wszystko teraz płaci. Trzymaj się ciepło. Hej.